Po pierwszej połowie Pogoń Szczecin wygrywa z Wartą jeden do zera, a bramkę strzelił Koulouris, nowy nabytek klubu. Po asyście Marcela Wędrychowskiego i w szczególności to właśnie młody skrzydłowy Pogoni jest wyróżniający się piłkarzem tego klubu. Również Kamil Grosicki napędza atakami ofensywnymi ekipę z Pomorza. E, dobra dyspozycja też Mateusza Łęgowskiego, który w jednej sytuacji był tak sfaulowany, że myślałem, że jeden z zawodników Warty otrzyma czerwoną kartkę, ale tak się nie stało. E, I co jeszcze mógłbym dodać, Warta na pewno próbowała atakować, natomiast no, prezentuje ten defensywny styl gry i na ten moment uważam, że tych sytuacji takich stuprocentowych brakowało. Więc tyle do przerwy, ale myślę, że jeszcze dużo się może w tym meczu zdarzyć. Hej, hej, e, witamy Was wszystkich tutaj po meczu z Bartkiem. Właśnie mecz się zakończył, Warta przegrała zero do jednego. Szczerze drugą połowę bym ocenił do zapomnienia. Dużo takich piłek yy, i szumu ze strony Stefana Sawicza, ale no było to w większości bezproduktywne. Warta miała parę wrzutek, ale sytuacji stuprocentowych brakowało. Podobnie było po stronie Pogoni. Trochę wiatru robił Wahan Biczachczjan, uderzał te piłki lewą nogą, ale dużo strzałów wybronił Lis. No i w tej sytuacji po prostu mieliśmy mecz przez to zagęszczenie środka pola Warty, dość zamknięty w drugiej połowie. I myślę, że no, Warta raczej nie może być zadowolona z tego meczu, aczkolwiek powiem tak, Pogoń nie tworzyła sobie zbyt dużo sytuacji podbramkowych, więc jeśli chodzi o defensywę, jest nadzieja. Jeśli chodzi o ofensywę, Warta musi ten element poprawić. Ale mamy nadzieję, że Warta zanotuje progres i następne spotkania będą lepsze dla ekipy z Poznania. To było na tyle. Trzymajcie się.